Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie. <clears throat> Nazywam się Mateusz Kusznierewicz, jestem sportowcem, żeglarzem i muszę przyznać się Wam, że bardzo lubię chodzić na te nasze wspólne powerwalki o poranku. Lubię przede wszystkim Wasze towarzystwo, bo wiem, że nie idę przecież teraz sam i mam nadzieję, że Wy również odbieracie to w ten sposób. Tak? Zgadza się? Też lubicie chodzić w fajnym towarzystwie? No to super. No to zapraszam Was serdecznie. Powiem Wam, że to jest dla mnie taki spacer, ten power walk to taka kotwica, taki port, taki, taka baza, taki fundament. Wiem, że taki codzienny, poranny spacer po prostu dobrze mi robi. Pozytywnie wpływa na moje życie. Jest takim zdrowym, zdrowym nawykiem. Szczególnie jest to przydatne, kiedy w życiu po prostu zaczyna być ciężko. Sprawy się palą, walą, pojawia się chaos, zaniepokojenie, zły. No po prostu jest słabo. Ja wiele razy takie sytuacje miałem w życiu. Zresztą nie znam nikogo, kto by nie miał. No nie wiem, daleko, daleko sięgając pamięcią, pamiętam, jak wróciłem z Igrzysk Olimpijskich z Sydney ze skórzanym medalem, kiedy jechałem na te igrzyska jako główny faworyt do zwycięstwa. No, wszystko wskazywało na to, że powinienem zdobyć medal i wróciłem z czwartym miejscem. O Boże, jak ja cierpiałem, jak to było źle. Nie potrafiłem się odnaleźć kompletnie w tym. Inna sytuacja, no kiedy, kiedy musiałem przeżyć rozwód. Tak, jestem tak zwanym facetem z odzysku. Teraz jestem bardzo szczęśliwy, mam super rodzinę, ale no, blisko dwadzieścia lat temu faktycznie nie, nie, nie wyszło mi pierwsze małżeństwo nam i to było trudne doświadczenie, bardzo trudne. Też to bardzo e, wprowadziło w moim życiu duży, duży chaos. Innym takim zdarzeniem w moim życiu, także w którym pojawił się olbrzymi chaos i, e, i złe emocje, to było ten projekt rejsu dookoła świata, Polska sto. To już chyba siedem czy osiem lat temu było, a, ale jednak cały czas pamiętam, jak, jak trudne to było doświadczenie i I też musiałem się w tym wszystkim odnaleźć. Czy nawet ostatnio, po zakończeniu Mistrzostw Świata, byłem, no powiem szczerze, ledwo żywy. Kompletnie wyczerpany. I także bardzo ważne dla mnie było, żeby się po prostu odbudować, bo, bo czułem, że w moim życiu pojawia się chaos. I w życiu zawsze będą pojawiać się takie sytuacje, dlatego moim zdaniem warto mieć na nie jakieś antidotum, jakieś, nie wiem, lekarstwo, jeżeli mogę tak powiedzieć, jakiś sposób. I co wtedy robić? Otóż, moi drodzy, najlepiej mieć jakiś system, jakieś e, rozwiązanie, które nas w takich sytuacjach nie to, że uratuje, ale wzmocni, podniesie e, na duchu i fizycznie, i psychicznie. I do podjęcia tego tematu podczas dzisiejszego naszego porannego spaceru, na który mam nadzieję, że do mnie, do mnie już dołączyliście i wyszliście na te, nie wiem, dwadzieścia dwadzieścia pięć minut, zainspirował mnie Arnold Schwarzenegger. Sportowiec, aktor, polityk. W jednym z jego podcastów, słuchajcie, usłyszałem o jego systemie. I Arnold mówił wtedy, że zwraca uwagę na projekt w takich sytuacjach, kiedy pojawia się chaos. No, u niego też wiele razy tak było. Czytając jego biografię i śledząc jego życie, no to też pomimo wielkich sukcesów nie miał, nie miał w życiu wiele razy łatwo. To on zwraca uwagę na to, żeby projektować środowisko wokół nas, żeby wspierało codzienne, nasze codzienne działania w pewnym sensie na takim autopilocie. Nawet w te, a może przede wszystkim w te najgorsze, najtrudniejsze dni. I to może być, nie wiem, zaplanowanie wcześniej posiłku, posiłków, jakie będziemy mieli, jedli następnego dnia, żeby nie mieć kolejnego wyzwania, <laughs> co będziemy jedli, kiedy właśnie już będziemy w trybie dnia. Umieszczanie wizualnych przypomnień, pamiętam, że o tym wspominał także, które będą nas kierowały, w pewnym sensie będą takimi wskazówkami do tego, co mamy robić, czy chociażby przygotowanie ubrań do ćwiczeń dzień wcześniej, żebyśmy się nie zastanawiali nad tym, czy, czy mamy to zrobić, czy mamy pójść, troszeczkę się poruszać, bo wiadomo, że bardzo dobrym sposobem na e, słaby stan naszego ducha i ciała jest codzienna aktywność, chociażby w takim, w takiej formie e, spaceru, na który właśnie Was zaprosiłem.
I Arnold powiedział, że jeśli potrzebujesz punktu wyjścia, użyj czterostopniowej metody, aby stworzyć lepszy system. Tak, on ma taką czterostopniową metodę, którą później gdzieś tam przeczytałem, rozpisał. Krok pierwszy. Wybierz jeden zdrowy nawyk lub zachowanie, które chcesz utrwalić. No, my tutaj dużo w Powerwalku mówimy o zdrowych nawykach i myślę, że to e, chociażby może być o, właśnie taki poranny spacer. Jako punkt wyjścia właśnie w takiej trudnej sytuacji, e, jakiej doświadczamy e, w życiu. Tak, taka kotwica, taki punkt startu, port, z którego wypływamy o poranku. To jest nasz e, zdrowy nawyk. Podałem jako przykład, jako sugestię, propozycję. Możecie wybrać coś innego. Dużo mamy, dużo mówimy tutaj o zdrowych nawykach. Sięgnijcie do naszego archiwum. Tutaj w Powerwalkach znajdziecie dużo takich. A jeżeli chcecie otrzymać zbiór wszystkich najciekawszych zdrowych nawyków, którymi podzielili się z nami goście Powerwalku, nie wiem, między innymi Martyna Wojciechowska, Janina Bąk, Paweł Tkaczyk, Michał Sadowski, Monika Richardson, to zapiszcie się do naszego newslettera. Jak wejdziecie na stronę powerwalk kropka p l, to tam pojawi się okienko newslettera i wtedy w pierwszym newsletterze, w pierwszym mailu, jaki otrzymacie, dostaniecie P D F a, taki e-book z, ze zbiorem wszystkich najciekawszych, naszym zdaniem, power walk, tfu, nie power walków, a zdrowych nawyków. I to jest krok pierwszy, czyli wybierz jeden zdrowy nawyk lub zachowanie, które chcesz utrwalić. Drugie, drugi krok, jaki Arnold podrzuca, to jest zidentyfikuj obszary, w których odczuwasz, jak on to powiedział, tarcie i je po prostu usuń. Czyli w takim trudnym momencie naszego życia dobrze jest zmniejszyć tarcie naszych e, działań. Ale piękne słońce dzisiaj, słuchajcie. Ptaki śpiewają, świeże powietrze o poranku, jeszcze nie zanieczyszczone. E, I e, no, bajka, pójść o poranku na spacer. Pozdrawiam Was nad morza, z Trójmiasta. Idę właśnie, wszedłem właśnie na Sopocki Hipodrom. Ja tutaj gdzieś w okolicy mieszkam i, e, i tutaj jest duża przestrzeń fajna do spaceru. E, tutaj jeszcze na bo-, z boku widzę trybuny, bo niedawno zakończył się międzynarodowy konkurs skoków przez przeszkody C S I O. Duże wydarzenie było, równoległe z naszymi mistrzostwami świata.
E, duży sukces, e, może nie Polski, ale Polaków startujących w tych zawodach, ale organizatorów. Więc to fajnie wyszło. Dobrze, czyli zidentyfikuj, krok drugi, zidentyfikuj obszary, w których odczuwasz tarcie. Tak, takie niepotrzebne, trudne, no może niepotrzebne, czasami są to potrzebne, ale takie trudne momenty należy w takich momen-, w takich sytuacji, kiedy jest nam źle, usunąć z naszego grafika, kalendarza. To uważam, to się podpisuję pod tym, że faktycznie trzeba ograniczyć sobie zużycie energii i dbać o tą energię, więc jeżeli można, jeżeli możecie coś takiego zrobić w takich sytuacjach, moim zdaniem jest to dobry krok. Krok trzeci, dodaj wersję absolutnego minimum na pracowite dni. Tak, też uważam, że nie można się przeciążać i trzeba dbać o tą energię i te absolutne minimum w takich dniach, w takim okresie tygodnia, a może nawet miesiąca jest bardzo istotne. O, to ja na, jako przykład powiem, że właśnie po zakończeniu Mistrzostw Świata, to było dziesięć dni temu, przez ostatnie dziesięć dni wrzuciłem właśnie na to kompletne minimum. Nie miałem kalendarza wypełnionego po brzegi, tak jak zazwyczaj to mam. Oczywiście robię sobie w ciągu dnia przerwy, te mini urlopy, o których też kiedyś mówiłem podczas naszych spacerów, jednego z naszych spacerów, powerwalków. Ale tak, trzeba uważać z przeciążeniem, szczególnie wtedy, kiedy nam jest ciężko, no bo nie wyjdziemy wtedy z takiego chaosu i z takiej trudnej sytuacji wtedy, kiedy nie zadbamy o regenerację. I to był krok trzeci, a czwarty, użyj wskazówki, jakiegoś wizualnego przypomnienia lub kalendarza, aby twój nowy nawyk był w pamięci. I tu akurat kłania się pewne nasze rozwiązanie, które od razu podsuwam. Otóż słuchajcie, w Powerwalku założyliśmy taki kalendarz, do którego możecie dołączyć. Możecie się do niego zasubskrybować. Pisaliśmy o nim często na naszych social mediach, więc jeżeli wejdziecie na Facebook, na Instagram czy na LinkedIn, to znajdziecie link do kalendarza Power Walk i on Wam się także będzie pojawiał w Waszym prywatnym kalendarzu. I codziennie będziecie widzieli, że o szóstej piętnaście codziennie wychodzimy na spacer, na który zapraszamy, dołączajcie. I tam też zobaczycie, kto prowadzi, kto jest gospodarzem tego Powerwalka, kto jest jego gościem, no i na jaki temat będziemy mówić. I to jest taka przypominajka, taka wskazówka, o której mówi właśnie w czwartym kroku Arnold Schwarzenegger. I on stwierdza też, że dzięki temu najprawdopodobniej utrzymamy się na właściwej drodze bez względu na to, co życie nam przyniesie i w jakim jesteśmy stanie i w jakim, w jakiej, w jakiej formie. Podoba mi się to, że to napisał, czymś takim się podzielił, chociaż, chociaż powiem, że nie do końca jest to spójne z moim systemem, bo mój system jest nieco inny na takie sytuacje. Nie będę chciał wam teraz opowiedzieć, jak to u mnie wygląda. Więc mój system odbudowania się po takiej bardzo trudnym, po takim bardzo trudnym momencie, no, że tak powiem, upadku czy jakimś zdarzeniu, bazuje na fundamencie mojej piramidy sukcesu. Uwielbiam tą metodę piramidy sukcesu, akurat ona pomaga mi wygrywać nie raz, a wiele razy. Stosuję tą metodę od ponad dwudziestu lat. Bardzo mi służy i już nieraz o niej mówiłem na Power Walku, więc nie będę przed wami teraz budował całej piramidy sukcesu. Jednakże jej fundament, dzień dobry, jej fundament jest właśnie punktem wyjścia do odbudowywania się w takich właśnie trudnych sytuacjach, o których dzisiaj e, mówię. E, I e, w moim funda- w mojej piramidzie sukcesu, w jej fundamencie są takie rzeczy jak sen. To jest w ogóle punkt wyjścia, najważniejsza sprawa. Ja, słuchajcie, właśnie po zawsze takim trudnym doświadczeniu, nawet przez te ostatnie dziesięć dni, bardzo, bardzo dbałem o sen. Miałem mnóstwo pokus nawet, żeby wychodzić, bo tutaj koledzy, koleżanki, towarzystwo zapraszało właśnie na, wiecie, na, na wyjście, na miasto, czy tam na jakąś prywatkę. A ja, e, wiedząc, w jakim jestem stanie e, i że nie jest wszystko w porządku, bardzo dbałem o to właśnie, żeby spać wręcz, uwaga, po dziewięć dziesięć godzin w ciągu dnia. I to nie mówię tylko w nocy, ale także robiłem sobie drzemki i to te dłuższe, nie tylko power napy, ale takie dłuższe w, w ciągu dnia. I powiem wam, odbudowałem się. Więc jeden z najważniejszych elementów pomagających nam, czy tam sposobów pomagających nam odbudować się, kiedy jest nam ciężko, jesteśmy w dołku, w naszym życiu pojawia się chaos, jesteśmy, nie mamy stabilności w życiu, jest sen.
Druga bardzo ważna sprawa to jest odżywianie. Tak, jeżeli dostarczymy naszemu organizmowi odpowiednią ilość, taką jaką mamy zapotrzebowanie, energii, kilokalorii w dobrej proporcji. Jeszcze w tym wszystkim będzie duża ilość witamin, mikroelementów, minerałów, wszystkiego, czego potrzebuje nasz organizm. Wow! To jest od razu krok w dobrą stronę. I tu nie wystarczy jeden dzień. Tutaj potrzebna jest konsekwencja. Więc tu polecam Wam o to także zadbać. I codzienna aktywność w formie chociażby takiego spaceru. Trzeba uważać też, kiedy jest nam źle, żeby nie przesadzić, żeby nie wejść na zbyt wysokie obroty. Znam takich, którzy od razu zaczynają się przygotowywać do maratonów, zaczynają trenować ponad swoje siły. Powiem szczerze, nie podpisuję się pod tym. Nie uważam to za dobry kierunek. Wielu specjalistów, w tym też lekarzy, fizjoterapeutów, powie ostrożnie. Aktywnie, ale bez przesady. Kolejny bardzo ważny dla mnie element tej całej metody, którą się z wami teraz dzieje, oprócz snu, odżywiania i codziennej aktywności, to jest po prostu zwolnienie tempa. I to też powiedział chyba w trzecim kroku Arnold Schwarzenegger, żeby ograniczyć aktywności, żeby nie było tego wszystkiego zbyt dużo. Ja podobnie uważam. Zwolnić odrobinę tempo, nawet tempo chodzenia, <laughs> tak jak podczas naszego porannego spaceru. Nie ma co przesadzać, trzeba się odbudować, zadbać o energię. I jeszcze dwie rzeczy, czy tam wskazówki, co robię w takich momentach. Ograniczam kontakt z zbyt wieloma osobami, a staram się spotykać przede wszystkim z tymi ludźmi, z którymi jest mi dobrze, w których towarzystwie dobrze się czuję, którzy wiem, że mogą mnie wesprzeć, którzy mają dobrą energię. Staram się ograniczyć kontakt z nowymi osobami. A wiadomo, jak poznajemy nowe osoby, to jest też w tym dużo, dużo energii na to idziemy, dużo uważności. Nie idziemy, poświęcamy. I tutaj też zauważyłem, że jeżeli kontaktuję się tylko z osobami, z którymi czuję się dobrze, bardzo mi to pomaga. I ostatnia rzecz, którą mam zapisaną na swojej liście, na swojej kartce, którą wyciągam w takich momentach, ja ją, to jest w pewnym sensie taka ściągawka, ale ja ją też nazywam instrukcją obsługi. Mam taką kartkę, słuchajcie, tak, którą wyciągam właśnie w takich alarmujących sytuacjach, trudnych sytuacjach. I to jest właśnie <laughs> coś, co nawet nie muszę myśleć, od czego zacząć, tylko po prostu to jest taki mój manual. I osta- na ostatnim pu- punkcie tej listy jest kino. Tak, słuchajcie, no, ja lubię generalnie chodzić do kina na fajne filmy, no, różne filmy, ale zauważyłem, że jeżeli w takich momentach zaplanuję sobie nawet dosyć często pójść do kina, nawet dwa razy na ten sam film, po jakimś czasie oczywiście, nie z dnia na dzień, czy tego samego dnia, to bardzo, bardzo dobrze mi to e, robi. Wycisza, kino mnie wycisza. I to jest, kino jest w takich momentach lepsze niż e, obejrzenie czegoś na e, telewizorze, czy na ekranie naszego tabletu, czy smartfona. Po prostu wyjście do kina. E, lubię nawet sobie czasami samemu wyjść e, do kina, e, żeby właśnie nabrać trochę tej e, w sobie tego spokoju, ciszy e, i, i odzyskać tą energię potrzebną właśnie do odbudowania się w takich trudnych e, sytuacjach. Więc to jest w pewnym sensie takie, jak ja to mówię, taka instrukcja obsługi, którą chciałem się z wami podzielić, i moja, ale także i Arnolda Schwarzeneggera, którą myślę, że warto mieć. Bo tak jak wspomniałem wcześniej, takie sytuacje zdarzają się i będą się zdarzać. I to każdemu, bez wyjątku. A jeżeli macie, albo może jesteście nawet w takiej sytuacji, to pomyślcie o tym. O tych paru krokach, o tych paru punktach na liście, o które warto zadbać. I jak widzicie, to nie jest żaden rocket science. To jest dostępne dla każdego. Każdy może to e, zrobić. E, I oczywiście nie musicie się trzymać kurczowo tego, co powiedziałem. Możecie też dodać swoje e, punkty, ale mam nadzieję, że to jakaś inspiracja dla Was w takich momentach jest. Nie tylko dla Was, ale może też być to inspiracja dla osób Wam bliskich, którzy akurat są w takiej trudnej sytuacji, bo właśnie coś im się w życiu zawaliło, czegoś nie dowieźli, doświadczyli przegranej, no i trzeba się odbudować. Moi drodzy, Fajnie, że teraz idziemy sobie o szóstej piętnaście na ten spacer, już ponad dwadzieścia minut. O, wow, ale się rozgadałem. Um, powoli będę kończył, ale chciałbym wam powiedzieć o bardzo fajnej e, inicjatywie, jaka się tutaj stworzyła w Power Walku, a mianowicie tak jak teraz idziemy i łączymy się online, to, to jest w ogóle świetne, że w Power Walk to nie jest tylko online, ale też i offline. Spotykamy się offline w dwóch, e, w dwóch rodzajach e, aktywności. Pierwsza e, to jest to, że od miesiąca chodzimy na Power Walki offline, czyli spotykamy się na żywo, face to face. Spotykamy się w niedzielę o dziewiątej piętnaście w różnych miastach w Polsce. Kilku miastach. We Wrocławiu, w Bydgoszczy, w Warszawie, w Mińsku Mazowieckim, w Trójmieście. Dzisiaj jest niedziela i dzisiaj o dziewiątej piętnaście trójmiejscy powerwalkerzy i powerwalkerki spotykają się w Parku Oliwskim w Gdańsku i także w Poznaniu. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, naszych szczególnie ambasadorów, którzy to wszystko koordynują. Jesteście niesamowici, jesteście kochani, jesteście fantastyczni. No i oczywiście wszyscy, którzy dołączają do tych powerwalków w miastach, przyprowadzacie też swoich znajomych, swoje rodziny, dzieciaki, sąsiadów. No w ogóle super inicjatywa. Miałem dobre przeczucie, że to chwyci, no i popatrzcie, jak to już o kilka miast, a kilka kolejnych się tutaj chce dołączyć, więc to świetnie działa. Z naszej strony koordynuje to wszystko Dorota Zdanowska, którą serdecznie pozdrawiam. Robi niesamowitą robotę, wspierając naszych ambasadorów. Jeżeli chcecie poznać i dowiedzieć się więcej, szczególnie o informacjach, gdzie się spotykacie, gdzie można dołączyć, w jaki sposób, to wszystkie informacje znajdziecie na grupie na Facebooku, która nazywa się Power Walk myślnik Idziemy po zdrowie. Dołączcie do tej grupy i tam są wszystkie wydarzenia rozpisane. W każdą niedzielę o dziewiątej piętnaście zbiórka, ruszamy. Nie nadajemy online, to są spacery offline'owe, po to, żeby poznać fajnych ludzi, pójść na spacer w fajnym towarzystwie, a każdy taki spacer kończy się w jakiejś kawiarence, w, można napić się kawki, wody, herbaty i jeszcze może pogadać. Więc zachęcam do dołączania.
A druga taka okazja, żeby się spotkać offline, to jest nasz Power Trip. To będzie nasz drugi Power Trip w tym roku, na który zapraszamy. Mamy jeszcze chyba cztery miejsca, bo to są małe grupy. Zabieramy ze sobą dwadzieścia pięć osób. I słuchajcie, pod koniec sierpnia przejdziemy cały Półwysep Helski. Taki jest plan. Tak jak pierwszy Power Walk w marcu tego ro-, Power Trip w marcu tego roku, dwudniowy, tak naprawdę dwa i pół dnia on trwał. Wybraliśmy Jurę Krakowsko-Częstochowską. Fantastyczny to był Power Trip. To teraz będziemy spacerować nad morzem. Jako atrakcję powiem, że na Hel zabiorę wszystkich uczestników jachtami. Tutaj z Sopotu wypłyniemy i popłyniemy na Hel. No oczywiście tam będą noclegi, a no i fantastyczny warsztat oddechowy, który poprowadzi Dorota Wnuk-Lipińska. Więc jeżeli macie ochotę dołączyć, to e, zapraszamy. Także informacje o tym naszym Power Tripie znajdziecie na, gdzie? Na naszych social mediach. Więc no myślę, że fajne tutaj okazje, żeby poznać się osobiście i, i, i spotkać już nie tylko online, ale też i offline. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy spacer. Śledźcie nasze social media, bo dzisiaj opublikujemy informacje, co dla Was przygotowaliśmy w kolejnym tygodniu, czyli już tak naprawdę zaczyna się od jutra, od poniedziałku do niedzieli. Będziemy mieli fajne tematy, fajnych gospodarzy, no i oczywiście też fajnych gości. Więc nasłuchujcie, wyczekujcie, a ja tymczasem życzę Wam cudownego dnia, fajnej niedzieli, no i co? Do zobaczenia na jutrzejszym Power Walku, bo w którym idziemy po zdrowie. Trzymajcie się, pa pa.